Honey, let me finish up the roll, okay?
Usiądźcie obok siebie, to zrobimy zdjęcie, póki jest dobre światło. To jest do jedzenia, nie do wycierania okien.
Bimbo, bologna is for eating, not washing windows. I want you to hold Ben's hand real tight.
Pilnuj go, dobrze?
If someone you love disappeared from your life,
Gdyby ktoś ukochany zniknął z twego życia.
He's 3 years old.
Ma 3 lata, jasne włosy i niebieskie oczy.
He has blonde hair and blue eyes.
Jak długo byś go szukał?
how long would you search?
You've got to survive it.
Musisz to jakoś przeżyć.
I don't want to survive Ben.
Nie chcę.
How hard would you fight?
Jak zaciekle byś walczył? Dzieci nie znikają, nie gubią się. To dorośli je gubią.
And how much would you give for just one chance to make your world whole again?
I jak wiele byś dał za jedną, jedyną szansę naprawienia swojego świata?
He's probably got some kid who looks like Ben.
Jest taki do niego podobny.
When he saw you, did he?
Widział cię.
Nothing. He had no idea.
Nie domyśla się.
Except he was 3 and lived in his house.
Miał 3 lata, minęło tyle czasu.
You folks ready for this?
Są państwo gotowi? Tak.
The fingerprints match.
Odciski palców pasują.
Mandalay Entertainment presents
Mandalay Entertainment przedstawia.
You don't have to ring the bell.
Nie musisz dzwonić, jesteś u siebie.
Okay. Can I have some milk?
Mogę prosić o mleko?
You eating milk with
Jesz pizzę z mlekiem?
Yeah.
Tak.
I like milk with pizza.
Lubię pizzę z mlekiem.
a story about starting over,
Opowieść o zaczynaniu od nowa. Świetny rzut.
Me and my dad have been working on it all year.
Ćwiczyliśmy z tatą przez cały rok.
He doesn't know who we are.
Nie wie, kim jesteśmy. Nie pamięta nas.
He doesn't remember us.
Przypomnij sobie, postaraj się.
the struggles that make us stronger,
O walce, która dodaje nam sił. Mam tego dość. To trwa już bardzo długo.
How's it going with
It's just going to take some time.
Na to trzeba czasu.
I don't even know who you are, Ben.
Nie wiem, kim jesteś.
Sam, whatever the hell your name is.
Nie wiem nawet, jak masz na imię.
and the love that makes us family.
I o miłości, która buduje rodzinę.
Are you remembering something?
Przypominasz sobie coś?
He loves you.
On cię kocha.
Have you never seen the way that he looks at you?
Widziałaś, jak na ciebie patrzy?
All I want is for us to be family.
Chcę tylko, żebyśmy znów byli rodziną.
You're my brother.
Jesteś moim bratem.
I miss you.
Tęskniłem za tobą. Michelle Pfeiffer,
Michelle Pfeiffer, Treat Williams,
Treat Williams i Whoopi Goldberg
Whoopi Goldberg, from the beloved best-selling novel, The Deep End of the Ocean.
w ekranizacji znanej powieści Głębia oceanu.
This is the mortgage, Cindy's college money.
Mamy do spłacenia kredyt i trzeba odkładać na szkołę.
I do right by Mrs. Kristen, the circle she runs in, she need a break we can waive.
Pojedziecie do pani Kristen. Dacie sobie radę.
That's all I can tell you, honey.
Nie mogę ci nic powiedzieć, ale tak bywa w moim zawodzie.
Sometimes you can't know what I'm doing, I tell you.
It's always that way.
Zawsze tak jest.
You know, my husband passed away recently.
Wie pan, że mój mąż niedawno zmarł.
Yes.
Tak.
My husband was the only one with the combination to these were my husband's private things.
Tylko on znał szyfr do sejfu. To jego osobiste rzeczy, ale nigdy
I didn't
nie sądziłam...
realize.
Do you want to tell me what you found, Mrs.
Co pani tam znalazła?
Prywatny detektyw Tom Wells jest jednym z niewielu, którzy to widzieli. Ta taśma ma 8 mm szerokości i przesuwa się z prędkością 16 klatek na sekundę. Wynajęto go, by odgadł, czy to, co na niej zapisano, jest prawdą.
Find the guys who made this film is going to be very difficult.
Trudno będzie znaleźć autora tego filmu.
I need information on Dutch might be able to help.
Szukam informacji o autorze.
I'm gonna tell you, there's things that you're gonna see that cannot see.
Jeśli chcesz, to oglądaj, ale sam. Ja się stąd zmywam.
They get in your head and they stay there.
Są drzwi, których lepiej nie otwierać. Gdzie jesteś?
You dance with the devil.
Nie igraj z diabłem.
The devil don't change.
On się nie zmienia, ale zmienia ciebie.
The devil changes you.
Bo jeśli raz przez nie przejdziesz, dam sobie radę. Nie ma już powrotu.
Nicolas Cage.
Chcę to zrozumieć.
Wherever you were, forget about it.
Nieważne, co się stało. Zapomnij o tym. Nie mogę. Muszę dokończyć tę sprawę.
8 millimeter.
8 milimetrów.
They were an average American family.
Byli zwykłą amerykańską rodziną.
Za moich przyjaciół i moją żonę.
On a day different from no other.
A ten dzień nie różnił się od innych.
Spóźnimy się.
But in the blind rage of a madman's gun, their whole world is shattered.
Ale śmiercionośna broń w rękach szaleńca zmieniła wszystko.
Zabici to Ma Yong Kim i Dennis McCarthy. Pani syn ma uszkodzony mózg. Czy to znaczy, że też umrze? Kevin McCarthy ma 10% szans. Myli się pani. Jestem matką Kevina. On będzie żył. Wszystko będzie dobrze, tylko się mnie słuchaj.
The inspiring true story of Carolyn McCarthy.
Autentyczna historia Carolyn McCarthy.
Każda matka zrobiłaby to samo. To zabiło mojego męża? Tak jest nasz świat. Będziesz chodził, nie poddawaj się.
When the only thing left was her will to continue,
Pozostało jej tylko nie przestawać.
Odebrał mi pan męża, mojego najlepszego przyjaciela.
she found the reason to carry on.
Na nowo odnalazła sens życia.
Chcę, żeby zrozumieli, ale bez ciebie nic nie zdziałam.
If I can save one other family from this torture, I'll go to Washington with you.
Pojadę z tobą do Waszyngtonu.
Through the darkness of tragedy,
Po wielkiej tragedii
This isn't about a political issue.
To nie polityka, tu chodzi o ludzkie życie.
It is about people's lives.
she reached for triumph
stanęła do walki
Nie o to chodzi w drugiej poprawce do Konstytucji.
and found her voice.
i zabrała głos.
My name is Carolyn McCarthy.
Zamierzam wziąć udział w wyborach do Kongresu.
I am running for Congress.
Emmy winner Laurie Metcalf,
Zdobywczyni nagrody Emmy Laurie Metcalf.
and produced by Academy Award winner Barbra Streisand.
W filmie wyprodukowanym przez nagrodzoną Oscarem Barbarę Streisand.
Kolejna kobieta w Kongresie, moja mama.
The Long Island from Columbia TriStar International Television.
Strzały na Long Island.
They are the legends we've all heard.
Wszyscy znamy tę historię.
They never drive around at night with their headlights off.
Nigdy nie jeżdżę tamtędy nocą.
And when someone goes to flash on the hydrants to warn them, This is what we call urban legend.
Podobno udają wypadek, a gdy ktoś chce im pomóc, mordują go. To tak zwane miejskie legendy.
The stories we've all told.
Wszyscy je opowiadamy.
Guy and a girl, and they're parked out in the woods.
Facet jedzie z dziewczyną do lasu i wysiada z samochodu.
The guy steps out, and the girl starts to hear these scratchy noises.
Ona słyszy nad głową skrzypienie, a tu na gałęzi wisi trup.
It's her dead boyfriend hung from a tree.
The tales we've all listened to.
Wszyscy ich słuchamy. A słyszeliście o facecie z siekierą, który chowa się na tylnym siedzeniu?
Isn't there another story about a guy with an axe hiding in a woman's back seat? My mom still checks the back seat before getting into a car.
Ja zawsze sprawdzam, czy nikogo tam nie ma.
But just because it never happened doesn't mean it never will.
Ale choć to się nigdy nie zdarzyło, nie znaczy, że nie może się wydarzyć. Bezgłowe ciało ofiary znaleziono w jej samochodzie.
It could have been any one of us.
To mogło być każdy z nas.
What if there is a lunatic on campus?
Po kampusie grasuje wariat.
An idea of an urban legend serial killer.
Seryjny morderca, jak z tych opowieści. To koszmar.
A stretch. The call's coming from inside the house.
Wołanie słychać z wnętrza domu.
Could it be urban legend?
To może być on? Nie rozmawiaj z obcymi.
Something I can help you with.
W czym mogę pomóc? Nie odbieraj telefonu. Nie włączaj świateł. Nie wysiadaj z samochodu. I uwierz w to, co usłyszałeś.
I want to know what's going on here.
Chcę wiedzieć, co tu jest grane. Ktoś wciela w życie te wszystkie opowieści.
Someone out there is taking all these urban legends and making them reality.
Urban Legend.
Ulice strachu. Słyszałeś historię o mikrofalówce?
Come sit down. This is Kathy, Lorna, Chug, you know Robbie, Steven's new to the base in Chicago.
Siadaj. To jest Kathy, Lorena, Shag, znasz już Robiego i Dickie. Stevie właśnie się tu sprowadził.
You hate it here, don't you?
Nie podoba ci się tu, prawda?
Different.
Jest jakoś inaczej, ludzie są dziwni.
Strange. Hello. Hey. It's like they're always smiling.
Zawsze uśmiechnięci, szczęśliwi.
They're always happy. Kelly Connor said she saw Andy Upton about to head up a kitten in a age.
Trudno powiedzieć, że burzliwie przechodzą okres dojrzewania.
Zachowuj się jak należy. Bez emocji.
Brainwash.
To pralnia mózgów.
Programmed my friends.
Zaprogramowali ich, moich przyjaciół.
Gavin thinks some sinister force has taken over the cradling meatheads.
Zawładnęła nimi jakaś mroczna siła.
A sinister force?
Mroczna siła?
Myśl jak należy. Bez wyboru.
Kolejne zabiegi dają coraz doskonalsze rezultaty.
All in favor?
Kto jest za?
I can't go home.
Nie mogę wrócić do domu.
When I get there, they're waiting for me.
Czekają tam. Nie zostawiaj mnie.
Don't leave me alone like this!
Będziesz doskonały. Bez wyjątku.
I'm a friend of Gavin.
Jestem kolegą Gavisa.
You all right? Gavin's a good boy now.
Gavis jest już dobry.
Nauka jest Bogiem.
Not what you think.
Nie jest tak, jak myślisz. Wystąpiły drobne zakłócenia. Pójdziemy do mnie? Nie. Dlaczego?
Wrong.
Niedobrze.
Bad.
Źle. Nie, to normalne.
Who's gonna believe you, huh?
Kto ci uwierzy? Rodzice?
You signed me up for the program?
Zgłosiliście mnie?
Teraz
It's a new kind of
To nowy odlot.
nie ucieknie. Nie ukryje się. Wszyscy są przeciwko niemu.
To dla twojego dobra, ale ja nie chcę.
Columbia TriStar przedstawia nowe znaczenie słowa strach.
Wow.
Disturbing behavior. Grzeczny świat.
Oto DVD. A oto co się dzieje, gdy oglądasz DVD. Film na kompakcie, tego jeszcze nie było. Obraz dwukrotnie lepszy niż na kasecie wideo. Dźwięk czysty i przestrzenny. Masz wrażenie, że jesteś w kinie, a przeżywasz to wszystko w domu. Co więcej, możesz oglądać to w wersji widescreen. Wybierz własną wersję językową. Korzystaj z wielu opcji dodatkowych. Oglądaj filmy na ekranie swego komputera. Wypożyczaj i kupuj filmy na DVD stworzone przez największe wytwórnie Hollywood. DVD. Przekonaj się, jak dobre może być kino w domu. Wybieraj z setek świetnych filmów dostępnych na DVD. DVD. Yeah.